Cześć, witajcie w trzecim vlogmasie. Do Wigilii zostały 2 tygodnie. W piątek wieczorem wybrałam się do kina na Wicked. Nie jestem jakąś wielką fanką musicali, ani wielką znawczynią, ale miałam ochotę obejrzeć film, który pozwoli mi się oderwać nieco od rzeczywistości i ten film w pełni wyszedł naprzód moim oczekiwaniom i na pewno je spełnił, bo jest to piękna bajeczka, można się naprawdę rozerwać po stresach tygodnia. Także bardzo polecam. Całkiem fajny film, nawet muszę powiedzieć. Kino w Sopocie jest w centrum miasta, więc oczywiście w drodze powrotnej pozostałam jeszcze w tej trochę takiej magicznej atmosferze i oglądałam sobie światełka. Słyszałam, że w tym roku Sopot ma mniej światełek niż w poprzednich latach ze względu na oszczędności, co gdzieś tam popieram na pewno ideologicznie, natomiast jednak te światełka są potrzebne. Myślę, że wszystkim one poprawiają nastrój, kiedy właśnie ciemno robi się o 15:30, więc te iluminacje w Sopocie były takim miłym akcentem w drodze powrotnej do domu. W sobotę wybrałam się z przyjaciółką do Parku Oliwskiego, gdzie też są piękne iluminacje. To też jest taka nasza tradycja co roku, że w święta właśnie odwiedzamy w tym czasie Park Oliwski. W tym roku naprawdę kilka takich nowych akcentów, jak między innymi ten paw, zrobiły na nas duże wrażenie. Także jeżeli będziecie kiedyś tutaj w Trójmieście w okolicach świąt, to bardzo polecam, żeby wpaść do Parku Oliwskiego. Oczywiście już tutaj się powtarzam, śnieg zrobiłby dużą robotę i wspominałyśmy sobie właśnie, że w zeszłym roku czy 2 lata temu tego śniegu było naprawdę sporo i było tak mroźno. Taki naprawdę zimowy klimat. No myślę, że to pokazuje, jak bardzo zmienia się klimat w Polsce i że te zimy takie białe i śnieżne niestety odchodzą już do przeszłości. Także taka krótka refleksja.
No i w niedzielę spakowałam walizkę, spakowałam kota i wsiadłam w pociąg do Pomiechówka. Na szczęście podróż nie trwa za długo, więc nie jest ona tak bardzo uciążliwa dla Tesli. Natomiast na pewno nie jest to jakaś super przyjemność być w takim kontenerku przez 3-3,5 godziny. Ale myślę, że on już się trochę do tego przyzwyczaił. W pociągu czytałam sobie książkę Odrzania o ziemiach odzyskanych i muszę Wam powiedzieć, że to chyba będzie jedna z moich ulubionych książek tego roku. Jestem już bardzo blisko tego, żeby przeczytać właśnie 24 książki. W tym roku to jest przedostatnia. Także myślę, że na spokojnie w tym grudniu te dwie książki przeczytam. Naprawdę fascynująca opowieść, zresztą nagrodzona nagrodą Nike. Także jeżeli szukacie dla kogoś fajnego prezentu, fajnej książki, to mogę z czystym sercem polecić. Jak tylko przyjechałam do Pomiechówka, wybrałam się od razu na jarmark bożonarodzeniowy, który odbywa się już po raz drugi i strasznie mnie w ogóle zaskoczyła skala tego jarmarku tutaj. Mnóstwo wystawców, bardzo dużo też takich właśnie rękodzielników, dużo lokalnych przysmaków można było spróbować. Mnóstwo osób, które tworzą piękne dekoracje świąteczne i nie tylko, którzy wytwarzają różnego rodzaju miody, nalewki, różne regionalne specjały i powiem Wam, że ja po prostu mam nic więcej jak podziw dla ludzi, którzy potrafią tworzyć piękne świece, piękną, piękną ceramikę, czy jakieś tkaniny, czy szydełkiem dziergane różnego rodzaju ozdoby, czy serwetki. Ja zupełnie nie mam takich zdolności manualnych, także bardzo, bardzo podziwiam. Kupiłam tutaj dla mojej mamy takiego aniołka. Moja mama bardzo lubi takie ozdoby świąteczne, także na pewno zawiśnie na naszej choince, jak już ją będziemy mieć. Kupiłam sobie też dwie świeczki. Ja jakby nie jestem w stanie obojętnie przejść obok świeczki, zwłaszcza jesienią czy zimą. Myślę, że takie ciepło właśnie płomienia gdzieś tam też wpływa bardzo pozytywnie na nastrój.
Już nie mówiąc oczywiście o tym zapachu. No i bardzo przyjemnie też kupić taką świeczkę od osoby, która ją własnoręcznie zrobiła. Natomiast głównym powodem, głównym takim zakupem to była filiżanka, którą sobie kupiłam. Zabiorę ją sobie do Sopotu, bo w Sopocie moja ulubiona filiżanka do kawy się niestety stłukła, więc ta mi ją zastąpi. Jest bardzo ładna, chociaż taka bardzo minimalistyczna. Ja zazwyczaj lubię bardziej żywe kolory, ta jest taka stonowana, ale myślę, że fajna taka odmiana. Na pewno ma bardzo, bardzo ciekawą fakturę, jest taka nieidealna, nieperfekcyjna i bardzo mi się to podoba. Kupiłam sobie też kawę z warszawskiej tutaj palarni. Staram się zawsze kupować właśnie kawę, która jest palona w Polsce, bo to na pewno wpływa na jej świeżość. Ten miód z kurkumą to jest, powiem Wam, po prostu hit. Ma on konsystencję takiego puchu, prawie jak kogiel-mogiel. Jest naprawdę przepyszny i kurkuma to jest chyba taka przyprawa, z którą bardzo się zaprzyjaźnię tej zimy. Właśnie pani, która ten miód mi sprzedawała, opowiadała o właściwościach kurkumy, że jest dobra na gardło i tak dalej, więc na pewno dobry zakup. Kupiłam też od niej ocet jabłkowo-propolisowy, który będę sobie piła na czczo. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie.